Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Narodził się taki nowy pomysł, aby zaprezentować Państwu od początku do końca, jak się robi najlepsze naleśniki na świecie, czyli takie, które najbardziej smakują mi i mojej żonie, ale mam nadzieję, że <clears throat> z mojego przepisu Państwu również będą bardzo smakować. Mam bardzo spontanicznie przygotowane, prowizorycznie najważniejsze materiały, bo większość z Was zapewne wie, jakie są potrzebne, czyli jajko, mleko, trochę wody, cukier. No i trze-, trzeba przyrządzać. Ja pokażę, zademonstruję od początku, więc jak Państwa to będzie nudzić, to będziecie sobie mogli przewijać materiał, ale schemat, w którym ja robię, pozwoli Państwu porównać do tego, co Wy robicie i czy wyjdą lepsze, czy gorsze. Czyli naleśniki na słodko. Czyli najlepiej mieć jajka prosto od, jak to się mówi, wiejskiej kury, takie nie ze sklepu bez pieczątek, tylko takie, co mają własny wolny chów. No i należy to wszystko rozbić, oddzielić białko od żółtka. Przynajmniej taka jest moja technika, aby one były lepsze i smaczniejsze, <clears throat> ponieważ konsystencja wyrabiania ciasta jest lepsza wtedy. Czyli ja mam tutaj sobie taki o pojemnik na śmieci. No i y, <clears throat> oddzielam, jak to Państwo widzą. Jeżeli kamerzysta przybliży, to będzie <clears throat> widać, co, co się dzieje. Czyli trzeba czasem nieraz przelać z dwa, trzy razy, żeby ta, to białko odeszło od żółtka. Tak, no i mam pojemnik na żółtka. O, czasem łupka, łupka się rozwali, dlatego warto mieć w zapasie coś takiego nienaruszonego. Jak widać, łupka bardzo świeża, miękka była. No i proszę Państwa, wszystko, ilość tego, wszystko zależy, ile chcemy tych naleśników mieć. Czyli czy robimy z dwóch, czterech, sześciu, ośmiu jajek, no to wszystko zależy, jak dużą porcję chcemy mieć. O, tu znowu jakieś świeżutkie jajko. Proszę zobaczyć, jaka delikatna łupka. Młoda kurka była. Także tak powiem Państwu tak pokrótce, na cztery jajka ja zrobię z sześciu. Albo może powiem tak, najlepiej wielokrotność dwa jajka i wielokrotność dwóch jajek.
A co? Mhm.
Także jeśli chodzi o proporcje, no to ja robię tak, że na dwa jajka gdzieś szklanka mąki, szklanka płynu, czyli mleko i woda, ale ja to robię w takich stosunku dwie trzecie, czyli Dwie trzecie mleka i jedną trzecią wody. No i cukru w zależności do smaku, potem łyżkę roztopionego masła. Także ja już tu łupki wyrzucam. Mam sześć żółtek, jak widać. No i teraz co? Zabieramy się za ubijanie białka. Będzie trochę huczeć, także... A co ważne, jeżeli Państwo by chcieli na przykład, żeby to się szybciej ubijało, to też szczyptę soli warto dodać też dla smaku. No, tak jak mówię, ja wziąłem tak palcem, mi to wystarcza, ale każdy z Was musi odpowiednio do swojego. Jak Państwo widzą, mam nawet taki fajny ubijaczki, co pozwala mi naprawdę w bardzo ekspresowym tempie to białko ubić, bo jak widzieliście, nie wiem, minutka, dwie i już to, to białko ubite. Także będę starał się robić, żeby materiał był nie, nie cięty, tylko w jednej całości. Wiadomo, czasem trzeba ręce wytrzeć, no ale na razie, jak widzicie, jadę z koksem od razu. Cukier waniliowy, najlepiej już aby była laska wanilowa, no ale nie zawsze mamy dostęp do tego, aby dać. Cukru w zależności do smaku, jedna tytka, dwie w zależności jaką mamy firmę. Ja żadnej firmy nie będę reklamował, po prostu małe tytki szesnastogramowe mam. Także dałem około trzydziestu do trzydziestu dwóch gramów cukru. Sprawdziłem, że białko jest w miarę sztywne. Jak widać, żeby nie siadło, także niewiele mieszam. No i od razu dorzucam żółtka i znowu trzeba wymieszać.
E, oczywiście nie, nie za długo, żeby białko za bardzo nie siadło. Jak widzicie, e, kolor się robi taki fajny, żółtawy. Wszystko w zależności od tego, jakie nam się trafią, e, oczywiście żółtka w jajkach. E, jeśli chodzi o cukier, no to do smaku cukru sypiemy. No ja tutaj mam, nie wiem, około szklanki cukru. E, będę sobie dawkował, bo od czasu do czasu, może to nie higienicznie, ale obliżę palec i będę wiedział, jakie to jest e, słodkie, tak? Czyli znowu trochę cukru zamieszam. Ale jak widzicie, e, robię to naprawdę szybko, kilka ruchów tylko, żeby zamieszać, zabełtać. E, no i e, dlaczego to nagrywam? Żebyście widzieli moją kolejność, bo kolejność tutaj ma niesamowite wrażenie. Jakbyśmy to wszystko na przykład wrzucili na hura, to zupełnie co innego by wyszło. Inny smak, inna konsystencja, także ja pokazuję Wam mój sposób. Mleka, no to najlepsze to takie, wiecie, nie z kartonika, tylko jak ktoś ma możliwość, to jest od wiejskiej krowy, to wtedy. No ja tu mam czterysta mililitrów, mąka, także ja sobie tutaj coś przyszykowałem na ten, żeby nie zasypać za bardzo i nie nabrudzić. Wiadomo, że jak się robi w kuchni, no to w warunkach domowych to się będzie to wszystko brudzić, ale dajemy radę. No i mąki, tak jak mówiłem, no ja nie będę mierzył, bo ja to robię na oko, ale Wam powiedziałem. <clears throat> Średnio na szklankę mąki się daje szklankę płynu, czyli zmieszane mleko z wodą. Ja mam taką sobie